Witajcie kochani w Dniu Pańskim. Zatrzymujemy się przy słowie, otwieramy nasze serca, nasze myśli, całe nasze życie na Słowo Boga. Dzisiaj fragment z mądrości Syracha. Jeżeli zechcesz, zachowasz przykazania, a dochować wierności jest Jego upodobaniem. Położył przed tobą ogień i wodę. Co zechcesz, po to wyciągniesz rękę. Przed ludźmi życie i śmierć. Co ci się podoba, to będzie ci dane. Ponieważ wielka jest mądrość Pana, potężny jest władzą i widzi wszystko. Oczy Jego patrzą na bojących się Go. On sam poznaje każdy czyn człowieka. Nikomu On nie przykazał być bezbożnym i nikomu nie zezwolił grzeszyć. Drodzy, dzisiejsze słowo mocno woła do nas i mówi i pociesza nas, wskazując na wielki dar, jakim jest wolność. Bóg kładzie przed nami zawsze wybór, wskazując na to, co jest dla nas życiem, co jest dla nas dobre. Chciałabym dzisiaj Was poprosić, abyśmy pomodlili się razem za ludzi młodych, którzy często nie widzą tego wyboru, bo wokół wszystko krzyczy: Bogu powiedz nie, Kościołowi powiedz nie. Czasem nie widzą, że ten wybór jest w ich sercu, gdzieś może tli się maleńkim płomieniem. Pomódlmy się za młodych, tą naszą modlitwą z wiarą wzmocnijmy tych, którzy stają przed wyborem, aby wyciągali rękę po życie, aby wyciągali rękę po dobro, które Bóg przygotował dla każdego z nich. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Patronko młodych, módl się za nami. Drodzy, w tym słowie mamy wezwanie do zachowywania przykazań, dlatego dzisiaj zapraszam Was do tego, abyśmy się jeszcze pomodlili pieśnią Twoje imię jest jak tarcza. To jest drugie przykazanie i chcę Was też zaprosić, abyście zerknęli do opisu. Tam jest plakat jedenaście przykazań, nasz projekt dla młodych. Dzisiaj modlimy się za młodych. Możecie go wydrukować, powiesić w jakimś miejscu, gdzie zobaczą go katecheci, rodzice, młodzi. Zapraszam Was do współtworzenia tego projektu dla młodych. Szczęść Boże i pięknego dnia.